Najdłuższa w tej kadencji sesja za nami, ale była to sesja budżetowa, więc sprawa jest oczywista. Długo Państwo obradowaliście nad budżetem.
Faktycznie, aczkolwiek tak jak pan powiedział, jeśli chodzi o długość sesji i fakt, że była to sesja budżetowa, to można powiedzieć, że debatowaliśmy standardowo długo, jak to ma miejsce w przypadku sesji budżetowych.
No ale z drugiej strony też bywało dłużej. Tym razem było jeszcze i tak całkiem znośnie. Nie trzeba było czekać do północy albo i późnych godzin nocy, żeby się doczekać na budżet. Ten budżet to dobry budżet?
Myślę, że jest to dobry budżet, to znaczy mimo tego, że zostało w nim dokonanych sporo cięć, to jednak ta strona inwestycyjna obejmuje wydatki na ponad trzydzieści milionów złotych, więc jest to dobry budżet inwestycyjny. Jest to budżet, który w porównaniu do projektu budżetu nieco niweluje i zmniejsza planowane zaciąganie kredytów, więc z jednej strony jest to budżet oszczędnościowy w stosunku do projektu budżetu, z drugiej strony ilość inwestycji, która w nim jest jednak zawarta, ilość wydatków inwestycyjnych nie jest mała.
Pana zdaniem ten budżet, <clears throat> gdybyście go od początku robili samodzielnie, gdyby to, ten czas powstawania budżetu był inny, wyglądałby jakoś radykalnie inaczej, czy podobnie do tego, co ostatecznie mamy?
No myślę, że radni zastanawialiby się jeszcze nad tym, czy faktycznie bardziej go nie okroić, dlatego że stoimy w przededniu ogłoszenia nowej perspektywy unijnej. Będą nowe nabory w związku z nowymi środkami finansowymi przeznacz- przeznaczonymi w ramach projektów unijnych. No i tutaj gmina musi się wykazać wkładem własnym. Przy obecnym stanie zadłużenia musimy uważać na to, aby przypadkiem nie zaistniała sytuacja, gdzie ten wkład własny nie będzie możliwy przez nas do wykazania. Dlatego musimy ostrożnie uważać z kredytami. Mimo wszystko wydaje mi się, i takie są zapewnienia pani skarbnik, że akurat ta sfera nie będzie zagrożona i pomimo takich nakładów inwestycyjnych będziemy w stanie ze spokojem patrzeć na, na, na przyszłe programy unijne i ich wykorzystanie.
Czy to już jest ten moment, kiedy doczekamy się na przykład y, takiego planu kadencyjnego? Co chcecie w tej kadencji zrobić? Y, jakie inwestycje mają priorytet, a które no, raczej są spisane na, na dalszy plan, na dłuższe oczekiwanie i być może niezrealizowanie w tej kadencji? Czy, bo mówimy, inwestycje najczęściej nie mają charakteru tylko jednorocznego. Stąd moje pytanie, czy to już jest ten moment, kiedy możemy się tego spodziewać, czy też jednak poczekacie na te środki unijne i wtedy będziecie decydować, gdzie główny strumień pieniędzy ma pójść?
Wprowadziliśmy do planu pracy dyskusję na temat ustanowienia takiego planu kadencyjnego. Będziemy o tym rozmawiać najprawdopodobniej w czerwcu. Ja wyobrażam sobie, że taki plan kadencyjny nie zawierałby pełnego katalogu zadań inwestycyjnych, które chcielibyśmy zrobić w czasie tej kadencji, ale zawierałby taki szkielet, taki szkielet zadań inwestycyjnych, które no, chcielibyśmy zrobić w trakcie tej kadencji. Natomiast wiadomo, że nie może to być taki twór sztywny, co do którego później nie byłoby możliwości wycofać się z pewnych zadań, kiedy okoliczności nie pozwolą na ich realizację bądź zamiany pewnych zadań. No myślę, że mimo wszystko powinniśmy zrobić sobie taką listę zadań, na które chcemy postawić. Lista pewnie nie będzie długa. Więcej tych zadań będzie takich, które będą dochodzić w trakcie kolejnych lat budżetowych, ale chcielibyśmy jednak taką listę stworzyć, bo jestem trzeci, trzecią kadencję radnym. Przez trzy kadencje mówi się o tym planie kadencyjnym i jeszcze nigdy nie udało się nam takiego planu stworzyć, więc zrobimy podejście.
No właśnie, to jest dziwne, bo tak naprawdę wydało, wydawałoby się to najbardziej naturalne. Robimy plan na kadencję, ust, u, u, ustalamy pewien szkielet, potem ewentualnie dochodzą kolejne elementy. Czemu był zawsze problem z tym planem kadencyjnym?
No myślę, że tutaj do stworzenia takiego planu musi być wola dwóch organów, zarówno Rady Miasta, jak i wykonawczego organu, czyli prezydenta miasta. Do tej pory tak się składało, że no, bardzo szybko dochodziło do rozdźwięku pomiędzy oboma tymi instytucjami samorządowymi. Natomiast no, w tej kadencji jest szansa na to. Myślę, że jest szansa na to realna, więc spróbujemy. Zobaczymy, czy się uda.
No, trzymamy kciuki, bo to by było chyba wszystkim na, wyszłoby na dobre. Tak, ta, to posiedzenie Rady Miasta miało także jeszcze kolejną nowość w postaci um, transmisji online. To była jedna kamerka, która z jednej perspektywy całą tą sesję pokazywała, był, był głos, był, był obraz. Czy to się przyjmie na stałe? Jak państwo, pan przewodniczący na to się zapatruje, jak w ogóle z pozycji radnych to wygląda?
Czy z pozycji radnych to wygląda tak, że radni bardzo szybko zapomnieli o tym, że sesja jest transmitowana na żywo. Ta kamera, która była umieszczona na końcu sali, nikomu nie przeszkadzała, była praktycznie niezauważalna i moim zdaniem nie było różnicy pomiędzy obradami wcześniejszymi, które toczyły się bez transmisji na żywo, a między tą ostatnią sesją, kiedy wszyscy mieszkańcy miasta mieli możliwość śledzenia obrad. Nie zauważyłem też jakiejś różnicy w wypowiedziach radnych, ani w długości tych wypowiedzi. Także wszystko moim zdaniem wyglądało bardzo naturalnie, tak jak to zwykle wygląda. Myślę, że pomysł się przyjmie, bo są bardzo pozytywne głosy z, ze strony właśnie mieszkańców, że no, wygląda to dobrze, to znaczy no, wygląda może trochę gorzej, jeśli <laughs> mówimy o jakości tej transmisji wizualnej, natomiast dźwięk jest podobno dobrze słyszalny, więc te dyskusje i, i, i rozstrzyganie poszczególnych problemów może być śledzone przez mieszkańców dosyć dobrze.
Z drugiej strony na razie z tej pierwszej transmisji nie skorzystało tak dużo osób, bo jeżeli popatrzymy na liczbę osób, a przede wszystkim na czas śledzenia tych obrad, no to raczej nie chciało się nikomu śledzić po jedenaście godzin. Tak jednorazowo online to było kilkadziesiąt osób z reguły. Aczkolwiek pewnie tego należy się spodziewać, bo w innych samorządach nie wygląda to jakoś dużo inaczej.
No myślę, że tak będzie. To znaczy myślę, że w zależności od tego, jaka tematyka będzie podejmowana na sesjach Rady Miasta, będą zmieniać się odbiorcy właśnie tych transmisji online. Myślę, że jeśli tematyka będzie dotyczyła problemów, które no, akurat kogoś interesują, no to daną sesję będą te osoby oglądać. Oczywiście będzie to też wymagało śledzenia planu pracy i porządku obrad Rady Miasta przez osoby zainteresowane. No zobaczymy, jak to się rozwinie, czy moim zdaniem to ma szansę pozostać na dłużej, może do końca kadencji. Nikomu to nie przeszkadzało, a mieszkańcom miasta zainteresowanym może, może tylko pomóc w śledzeniu prac Rady.
Jaki to był koszt? Bo to jeszcze był wielki dylemat pod tytułem koszty takiej transmisji.
Powiem szczerze, kosztów na razie nie znam, dlatego że ta pierwsza transmisja była transmisją testową. Z tego co wiem, to koszty będą nam przedstawione właśnie dopiero po, kiedy, kiedy zostaną te transmisje, jakby ta transmisja zostanie podliczona, będziemy wiedzieć dokładnie, jakie to są koszty. I jeśli będzie potrzeba wprowadzenia dodatkowych środków do budżetu, to to te koszty, to, te, to zastanowimy się, czy te koszty na stałe do budżetu nie wprowadzić. Natomiast z tego co wiem, to jedna kamera internetowa i, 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 i wykupienie kanału na YouTube to nie są jakieś drogie sprawy.
Podczas tego posiedzenia zajęli się Państwo także kontrowersyjną sprawą, a w każdym razie przynajmniej w niektórych kręgach urzędniczych kontrowersyjną sprawą wystąpienia Kędzierzyna-Koźla z, z Związku Gmin Śląska Opolskiego. Przez lata nasze miasto należało do tego związku, chociaż on co, co rusz to się odchudzał o kolejne gminy. Skąd taka decyzja?
No, tą decyzję zaproponowała pani prezydent. Ten pomysł zaproponowała pani prezydent. Pani prezydent w uzasadnieniu przekazała radnym, że poprosiła urzędników o przedstawienie korzyści, jakie do tej pory gmina miała z członkostwa w, w tym związku międzygminnym. No i bilans tych korzyści no, wyszedł negatywny, wyszedł negatywnie. To znaczy tych korzyści było bardzo mało. Od czasu do czasu odbywały się jakieś szkolenia. Znowu uczestniczący w tych szkoleniach, między innymi pan radny Adam Sadłowski, który brał kiedyś udział w takim szkoleniu, bardzo negatywnie ocenił zawartość merytoryczną takich szkoleń. Same doświadczenie z osobistych spotkań pani prezydent z prezesem, gdzie miała nadzieję jeszcze, że pan prezes Związku Gmin Śląska Opolskiego jakoś przekona ją do tego, aby, abyśmy zostali w tym związku. No to doświadczenia z tego spotkania również nie były pozytywne. W związku z tym e, Pomysł pozostania w, w Związku Gmin Śląska Opolskiego nie, nie, nie miał argumentów. Nie, nie, nie było jakby argumentów za tym, aby pozostać w tym związku.
Ile pieniędzy w ten sposób gmina co roku zaoszczędzi?
To jest ponad trzydzieści tysięcy złotych. Tyle wynosiła składka członkowska.
Ostatnie posiedzenie to także szereg innych drobniejszych decyzji. Czy <clears throat> to ten pierwszy etap jakby konstytuowania się Rady i podejmowania tych najważniejszych decyzji mamy za sobą i teraz już Państwo będziecie systematycznie pracować tak normalnie, już bez tego trybu takiego nadzwyczajnego, bo jednak ten budżet, póki nie było budżetu, to ciągle była taka presja, że trzeba jak najszybciej budżet uchwalić, bo już nowy rok się zaczął. Czy jeszcze coś czeka nas szczególnie pilnego, takiego ważnego?
No, z takich super pilnych rzeczy to myślę, że w tym momencie nie ma. No myślę, że możemy mówić o tym, że powinniśmy jeszcze poprawić program współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi.
Przepraszam, dodajmy, że to jest ten program, który Państwo przyjęliście jeszcze w starym roku, ale który już wtedy wzbudzał wiele kontrowersji, bo był zrobiony trochę na kolanie, nie do końca dopracowany i nie wszystkie... Były problemy z konsultacjami, tak ogólnie to dodajmy.
Tak, to prawda. Z tego co wiem, to trwają prace, żeby ten projekt poprawić i być może jeszcze w lutym program zostanie poprawiony, tym bardziej, że konsultacje jeszcze raz się odbyły. No i z takich rzeczy to, to by była chyba najpilniejsza sprawa. Była to piąta sesja, sesja budżetowa, więc w ciągu niespełna dwóch miesięcy odbyliśmy pięć sesji Rady Miasta. Myślę, że teraz ta częstotliwość wróci do standardowej. Będziemy się spotykać raz, dwa razy w miesiącu.